When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut. Dzisiaj przychodzę do Was z omówieniem pewnej kryptowaluty, o którą prosiło parę osób w komentarzach. Jest to kryptowaluta Cosmos. Token tej kryptowaluty, tego projektu nazywa się Atom, żeby było tak w połączeniu z, z nazwą projektu. No i czym jest ta kryptowaluta, po co ona została stworzona, co wnosi nowego, jaki problem rozwiązuje, po co token i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej oczywiście. No i zaczynamy od tego, czym jest ten właśnie projekt. Cosmos jest to Internet of Blockchains. Chce on połączyć wszystkie inne blockchainy w jedną całość, tak naprawdę może nie połączyć je w jedną całość, natomiast pozwolić im się komunikować ze sobą. Coś takiego chce stworzyć projekt Ion, Icon tak samo chyba, z tego co pamiętam, i jeszcze jakieś tam inne projekty też próbują coś takiego stworzyć. Odpowiada za to pewne angielskie piękne słówko interoperability. Jest to właśnie możliwość wymiany informacji pomiędzy różnymi, jak widać tutaj, węzłami. No i jakie problemy właśnie chcę rozwiązać między innymi Cosmos. Zacznijmy sobie tutaj od lewej, ładnie to wszystko jest przedstawione. Pierwszym problemem jest skalowalność. No bo jak wiemy, obecne blockchainy, między innymi, między innymi takie jak Ethereum w swojej obecnej postaci, między innymi takie jak Bitcoin w obecnej postaci, oczywiście pomijając Lightning Network, pomijając to, że wejdzie kiedyś sharding na Ethereum, mają problemy z przesyłem transakcji, zapychaniem się sieci, z, z tym, że te transakcje przynajmniej w Bitcoinie są dość drogie. Ale trzeba czekać, ponieważ mempool się zatyka i wpada tam mnóstwo, mnóstwo transakcji, które są niepotwierdzone. Nie wiem, jak obecnie wygląda mempool Bitcoina, ale pewnie a możemy sobie zobaczyć mempool Bitcoin. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, jest to takie miejsce, gdzie taka kolejka niezatwierdzonych transakcji w sieci Bitcoina. Obecnie mamy no tylko dziesięć tysięcy niepotwierdzonych transakcji. Jak ta cena ostatnio tak mocno rosła do ośmiu tysięcy, było ich ponad sześćdziesiąt tysięcy niepotwierdzonych transakcji, czyli musieliśmy bardzo długo czekać, żeby nasz przelew doszedł tak naprawdę. A nie o to chodzi przecież w kryptowalutach, bo chcemy, żeby te przelewy były szybkie, tanie i bezproblemowe. <clears throat> No i właśnie tutaj ten problem chce rozwiązać między innymi yy, Cosmos. Oni chcą tu przejść na yy, Proof of Stake. Tego Proof of Stake akurat będzie można wymie-, wy-, wymieniać na Delegate Proof of Stake, na zwykły Proof of Stake i tak dalej, i tak dalej. A to jest taka wersja Byzantium Proof of Stake, tak zwany D B F T, jeżeli dobrze mówię. Chodzi o to, że dwie trzecie sieci muszą się zgodzić na to, że transakcja jest walidna i poprawna, że nikt nie chce jakby oszukać tej sieci, aby transakcja doszła do skutku. Czyli mamy sobie tutaj blockchain to blockchain, tak, wysyłamy między sobą transakcję i dwie trzecie tej sieci musi się, musi stwierdzić, że walidatorzy muszą stwierdzić, że ta transakcja jest poprawna i wtedy dochodzi ona do skutku. Kolejną drugą sprawą jest usability, bo tak naprawdę mm, Cosmos nie jest sam sobie takim blockchainem.
Jest on platformą pozwalającą na sobie budować inne blockchainy i aplikacje i za pomocą właśnie swojego S D K Cosmos, który jest bardzo modularnym frameworkiem, pozwala właśnie budować takie blockchainy i aplikacje na swojej górze, jakby na top of the layer, na jego głównej warstwie, bo o warstwach też zaraz Wam powiem. No i trzecią sprawą jest interoperability, czyli właśnie łączenie tych transakcji z różnymi blockchainami. I do tego właśnie oni wykorzystują coś, co nazwali Inter-Blockchain Communication. Jest to taki protokół, który właśnie pozwala wymieniać wiadomości pomiędzy i transakcje pomiędzy różnymi blockchainami. Zaraz Wam to fajnie pokażę. Tutaj jest taki mega fajny graf, który pokazuje trzy warstwy. Pierwszą warstwą jest ta warstwa peer-to-peer, czyli wymiany faktycznych, e, faktycznych danych. Drugie jest coś, e, druga warstwa odpowiada za konsensus, za potwierdzanie i walidowanie transakcji. To jest tak zwany Tendermint Consensus. Tendermint to jest w ogóle core tego całego projektu. To jest ich źró-, to jest ich źródło, ich serce. Ten Tendermint cały napisała właśnie ta firma odpowiedzialna za, za Cosmos. I w tym Tendermindzie, to jest takie w ogóle nowe słowo, w, wydaje mi się dość w, <clears throat> w świecie kryptowalut. W tym Tendermindzie odpowiada, tam są właśnie walidatorzy, konsensus cały jest tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest takie jądro, <clears throat> które pozwala na to, aby te transakcje w sieci i tak dalej były poprawne. Nikt tutaj nie próbował namieszać. Jeżeli ktoś próbuje namieszać w tej sieci i próbuje na przykład dwa razy wydobywać tą samą kryptowalutę, taki przykład, no to oni tutaj takiego gościa wyrzucają z tej sieci. O to dba właśnie tutaj to jądro. No i trzeci poziom to jest już poziom aplikacji. Jak widzimy tutaj na przykładzie mamy Ethereum, mamy co tu mamy, Bitcoina, mamy zero x i tak dalej, i tak dalej. I to pozwala tak zwany Cosmos Hub, o tym zaraz powiem. Ten hub pozwala łączyć te różne blockchainy ze sobą i wymieniać między nimi transakcje. I jeżeli już, już jesteśmy przy tym obrazku, każdy taki blockchain, każda taka tutaj strefa jest tak zwaną zoną, właśnie strefą. Czyli Ethereum jest jedną zoną, tu jest kolejna zona, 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 strefa, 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 tak? I te wszystkie strefy łączą się do huba. Tutaj jest ten główny hub, Cosmos Hub i przez i między tym, między jeszcze zoną a hubem jest właśnie ten Inter-Blockchain Operability. Tak dobrze mówię? Tak to się nazywało? Inter-Blockchain Communication, przepraszam. Tutaj ten, ten protokół pozwala właśnie komunikować się między hubem a zoną, a, a ten hub z kolejnym blockchainem, z kolejną zoną się komunikuje, jak widać. Może to być troszkę zagmatwane, natomiast tak to plus minus działa wszystko. Odchodząc na razie troszkę od technologii, przejdźmy sobie do tokena, jak już powiedziałem, nazywał się Atom. Token powstał na blockchainie Ethereum, bo jakby to inaczej miało być. I ogólnie była tutaj odpalona zbiórka I C O w dwa tysiące siedemnastym roku. Trwała ona kupę czasu, bo ponad rok, do maja dwa tysiące osiemnastego roku. Zebrano ponad prawie pięć tysięcy bitcoinów, ponad dwieście czterdzieści tysięcy Ethereum, także naprawdę sporo forsy, jeżeli o to chodzi. Jeden kosm, tu powinno być jeden atom tak naprawdę, kosztował siedem centów niecałe. Teraz jak przejdziemy sobie na CoinMarketCap, no to widzimy, że jest to prawie pięć dolarów, także ktoś, kto zainwestował wtedy w, w atomy, no to naprawdę zrobił na, tą faj-, na tym fajną kasę, ale widziałem, że tylko ponad, lekko ponad tysiąc osób mo-, zdążyło jakby załapać się na ten, na to I C O. No i dopiero niedawno, bo w marcu został odpalony mainnet i dopiero można handlować i wymieniać te kryptowaluty atomy. Natomiast jak znalazłem pewną informację tutaj, y, token używany w, w kosmosie Atom nie jest stworzony po to, aby przenosić tak naprawdę wartość. To nie jest token, nie wiem, litecoinowy, tak, czy bitcoinowy, który ma być sam sobie wartością. On ma być używany do stakeowania. Walidatorzy mają stakeować i przez posiadanie tych tokenów mają potwierdzać transakcje w sieci i z tego dostawać oczywiście prowizję. Co do roadmapy tego projektu, no to jest ona taka, no nie za fajna, nie podoba mi się to za bardzo. Tu można obejrzeć wcześniejsze już tutaj, e, sprawy, które jakby zdążyli zrobić i tak dalej. Ich S D K przeszedł jakiś audyt, e, ilość wydobytych bloków. Jak widzimy tutaj w marcu, dokładnie trzynastego marca mainnet, e, ruszył. To jest ważne, że już mają ten S D K, tak, w przeciwieństwie do pewnej kryptowaluty uwielbianej przez Polaków. E, co mają w nadchodzącym czasie zrobić? Mają zaproponować, ma być propozycja tego Inter-Blockchain Communication, ma tu, mają tam być jakieś zmiany w, w tym wszystkim. Później w końcu ludzie mają zarządzać i jakby system governance, oczywiście tak jak w projektach Proof of Stake, ludzie posiadający tokeny Atom mają zarządzać na temat, temat przyszłości projektu i najbardziej krytycznych jakby spraw. Czy to jest dobre, czy nie? O, to już, to już myślę gadka na osobną tutaj, na osobny materiał, bo który pewnie nie zainteresuje zbyt wielu ludzi, bardziej takie oddanych idei jakby kryptowalut, kryptowalut, idei blockchaina i tak dalej, i tak dalej, niż osobom, które są tutaj po to, żeby zarobić na tym całym interesie. Jeszcze parę słów o zespole, jeżeli chodzi o Cosmos. Cosmos Network, Zarządza ludźmi z firmy Interchain Foundation oraz z Tendermint International Team. Są to tak naprawdę dwa zespoły, które współpracują, tworząc ten cały projekt Cosmos. Jedni są odpowiedzialni właśnie bardziej za to jądro, za ten Tendermint, drudzy za całą resztę tego projektu, czyli za sprawy wizualne, niewizualne, kontakty z, z klientami, tworzenie portfeli i tak dalej, i tak dalej. Prezesem i twórcą jest pan Jay Kwon. Nazwałem go gdzieś tam w sieci, widziałem gościem, że będzie zrobione. To znaczy, że on potrafi dowieść różne projekty i jeżeli mówi, że będzie coś zrobione i dowiezione i coś będzie działać, to tak naprawdę jest. Stworzył on, jak już tutaj przeczytać można w innych artykułach, stworzył on już kilka większych projektów, między innymi kryptowalutowych, które działają sobie na rynku. Także widać, nie jest to osoba bez doświadczenia. Chociaż jak przeczytałem sobie kilku innych tutaj, e, członków tego zespołu, to nie mają oni tam nie wiadomo ile tego doświadczenia. Natomiast jeżeli patrząc na branżę kryptowalutową, która jest dość sama sobie młoda, to, to nie jest tak najgorzej. Myślę, że zespół dość wiarygodny i możliwy i posiadający umiejętności i chęci, żeby dokończyć taki projekt. Co do samego tokenu i ceny i gdzie ten token można kupić, no to jest obecnie na siedemnastym mi-, miejscu w coin, na CoinMarketCapie, czyli mega wysoko. Widzimy dziesięcioprocentowy wzrost ostatnio, pięć dolarów prawie kosztuje. Jego A T H, jeżeli chodzi o dolary, to pięć trzydzieści, jak można tutaj zauważyć. Jeżeli chodzi o dostępne właśnie giełdy, to jest ich sporo. Jak na tak młody projekt, to zobaczcie, pięćdziesiąt cztery giełdy, a raczej pięćdziesiąt cztery pary walutowe, do których można go wymieniać. Między innymi Binance, między innymi G D A X, bittrex widziałem, no Poloniex, ok, O K X, Bitforex, Huobi i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak widać, bardzo dużo giełd obsługuje mega młody projekt. Y, znalazłem gdzieś na Twitterze C E O Binance informację, że Cosmos nie chciał nigdzie wchodzić na giełdy, oni się nigdzie nie dopytywali żadnych giełd, czy mogą zostać gdzieś tam wylistowani, być handlowani i tak dalej. Natomiast według C E O Binance projekt Cosmos jest na tyle ciekawy i na tyle ma zmienić dużo w sieci, e, i ogólnie w światku kryptowalut, że oni sami zdecydowali się na listowanie tego tokenu na ich giełdzie bez żadnej tutaj, e, pieniędzy pobieranych za to jak od innych kryptowalut, bo tam pamiętam, że Binance chyba chciał około miliona dolarów czy euro, żeby w ogóle móc listować jakiś token u nich na giełdzie. No a jak widać tutaj zrobili darmochę i to jeszcze sami się jakby do tego kwapili bardziej niż sam projekt Cosmos. Co do mediów społecznościowych, to niewiele ponad cztery tysiące ludzi na Reddicie, osiemdziesiąt osiem osób online w tym momencie. I tak jak sobie przejrzałem te tematy, to takie dość mm, Tematy dla nowych projektów dosłownie. Dlaczego na przykład liczba tokenów w cyrkulacji różni się od liczby total supply? No mniej więcej, między innymi dlatego, że jeżeli chcemy stakeować, jeżeli chcemy być walidatorem i chcemy stakeować coiny, no to musimy zamrozić nasze coiny i nie możemy z nich korzystać. Także jakby w obrocie jest w tym momencie sto dziewięćdziesiąt milionów, więc około czterdziestu siedmiu milionów coinów jest w tym momencie zamrożonych przez walidatorów i nie mogą oni z nich korzystać. Żeby odmroziło się, że tak powiem, te odmrożenie, że tak powiem, tych tokenów trwa, jak tutaj można przeczytać, dwadzieścia jeden dni. No i takie pytania o portfele, o, o to, czy w ogóle warto inwestować, czy to nie jest jakiś scam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Typowe problemy z walletami nowych, nowych kryptowalut. No nic, nic, że tak powiem, odkrywczego tutaj na tym Reddicie nie znajdziemy. Dobra. Mogę powiedzieć, że według mnie projekt naprawdę ciekawy. Nie jest pierwszy na rynku, który chce rozwiązać już dane, dane problemy. Tak jak powiedziałem, Ion, Icon są projektami, które też próbują rozwiązać ten interoperability, skalowalność i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mają już S D K, yy, mają dość spory team, kasy zebrali mnóstwo na I C O, mają jakąś tam popularność, jeżeli chodzi o market cap i, i, i społeczność. Ja im życzę dobrze, oczywiście sam nie zainwestowałem w ten projekt. Yy, czekam na dalszy rozwój. Możliwe, że będę kiedyś sobie pluł w, w, w gębę, że nie zainwestowałem, bo już tam widziałem oczywiście filmy na YouTubie, że tam yy, czy Cosmos nie będzie kolejnym projektem, który rośnie tysiąc razy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, albo ogólnie kiedy przyjdzie następna hossa. No może i urośnie, ale mam też inne projekty, które też mam nadzieję, że tyle razy urosną i nie musi to być akurat Cosmos. Dobra, widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!
Vanilla la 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 ice.